Dzień dobry, maturzyści, przechodzimy do kolejnego działu. Tym razem pokażę Wam, jak oblicza się bilans wodny, czyli jesteśmy w hydrosferze. Na bilans wodny mamy bardzo prosty wzór. Wzór wygląda w ten sposób. Mamy P, to się równa E plus H, gdzie P oznacza nam opad, czyli to, że spadnie deszcz, śnieg, wszystko po prostu, co spada z nieba. Czy to będzie też krupa śnieżna, czy grad, to się w końcu rozpuści, będzie w stanie ciekłym i my to liczymy jako opad. E to jest parowanie plus transpiracja, ewentualnie też ewaporacja, czyli każda woda, która wyparuje z powierzchni ziemi, z powierzchni roślin, z powierzchni gruntu. I H jest to odpływ czy powierzchniowy, czy podziemny, czyli bierzemy tu pod uwagę rzeki, strumienie i wody podziemne. Jeżeli to wygląda w ten sposób, tak jak napisałam, to znaczy, że mamy równowagę, czyli bilans wodny równa się 0. Natomiast wiadomo, że nie zawsze tak musi być. Jeżeli chcemy wziąć pod uwagę całą kulę ziemską, to faktycznie bilans wodny wyniesie 0, bo nikt nam z kosmosu wody nie dolewa, ani my tej wody nigdzie nie eksportujemy. Natomiast chciałam Wam podać taki przykład. Weźmy sobie dwa takie skrajne miejsca. Pierwszy będzie równik, a drugim będzie zwrotnik. Żeby te dane były w miarę wiarygodne, to wzięłam je z repetytorium Nowej Ery. Tam na stronie, już Wam mówię, 98 mamy wykres, który przedstawia nam bilans wodny dla Ziemi. Na równiku opad wynosi 2000 mm, parowanie 1200 mm, a odpływ 600 mm. No i teraz podstawiamy to pod nasz wzór, czyli po jednej stronie musi znaleźć się P, tak? A po drugiej stronie mamy E plus H, czyli parowanie plus odpływ, 1200 plus 600 to się równa 1800. Więc widzimy, że literka P to jest 2000 mm, to jest więcej niż 1800. To znaczy, że bilans na równiku jest dodatni i wynosi 200. 200 mm na plusie. Na zwrotniku raka opad to 800 mm, parowanie to 1400 mm i odpływ to minus 400 mm. Czyli bierzemy znowuż nasz wzór E plus H, czyli 1400, tym razem mamy na minusie, czyli minus 400, to jest 1000. No i teraz już widzimy, że po lewej stronie mamy 800 mm, a po prawej stronie 1000 mm. Więc tym razem widzimy, że to po prawej stronie równania mamy więcej. To oznacza, że bilans wodny dla zwrotnika jest ujemny i wynosi minus 200 mm. No i myślę, że nie jest trudno określić, gdzie na Ziemi będziemy mieli bilans dodatni, a gdzie ujemny. Jeżeli mamy bujną roślinność, mnóstwo wody, aż za dużo, to wtedy bilans jest dodatni. Jak mamy pustynię, to bilans jest ujemny. Oczywiście możemy precyzyjnie to obliczać, korzystając z danych, które na maturze na przykład będziemy mieli w tabelce albo na wykresie przedstawione. W średnich szerokościach geograficznych, czyli tak jak w Polsce, ten bilans mniej więcej się zeruje i wtedy jest taka najbardziej optymalna sytuacja, przynajmniej z punktu widzenia człowieka, bo w tej wody nie ma ani za dużo, ani za mało. Zauważcie, że zadanie nie jest trudne, trzeba sobie tylko na zdrowy rozum zdawać sprawę, co powinno być po prawej stronie, a co po lewej stronie tego bilansu wodnego. No i znać te małe oznaczenia literkowe, czyli opad, parowanie i odpływ. W bardzo dużym skrócie, ale to w zupełności do matury Wam wystarczy. Zapraszam do kolejnych odcinków.